Witajcie, tutaj oczywiście ja, Radojones. Dzisiaj zrobimy sobie podsumowanie tego, co udało mi się z- zdobyć na Wheels and Deals. To wydarzenie było organizowane przez Irokeza oraz Florida Team. Pokażę po prostu, e, co zdobyłem na tych wymiankach. Jak widzieliście, ja wziąłem bardzo mało tych rzeczy, bo nie zawsze mam dużo duplikatów. A mimo wszystko chciałem spotkać się na tym wydarzeniu, spotkać ponownie Irokeza, pierwszy raz spotkać kolekcję na kołach i też niektóre rzeczy wymienić. Więc naprawdę było tego wyjątkowo mało. <laughs> Na stoliku miałem tam ile? Z sześć czy siedem mainów. E, ale udało mi się tak naprawdę praktycznie wszystko wymienić. Także otwieramy. Oczywiście to trzymam w kartonie na silverki. Ale co najważniejsze, to będzie jeszcze w oddzielnym filmie. Tutaj od Irokeza, ojojoj, dostałem taką paczkę. Tak jak mówię, yy, to będzie na oddzielnym filmie, bo wydaje mi się to dość w-, w-, ciekawy temat. Także yy, oglądamy sobie yy, paczuszkę. W sensie paczuszkę, no kartonik. No i patrzymy. Pierwsze co mamy to wymianka z pawulonem. Z pawulonem wymianka. E, taki oto Ice Charger, czyli oczywiście film z szyb-, e, samochód z szybkich i wściekłych. On jest z tej części ósmej, w której, e, Dominik jakby to, w której Dominik Toretto jakby zdradził rodzinę, nie? I on właśnie takim wozem tam się woził. Fajnie ten samochód wygląda, więc, więc go zdobyłem. Także mamy sobie pierwsze, co tutaj wam pokazałem, chociaż w sumie to nie była pierwsza wymianka, bo właśnie pierwszą wymianką chyba było to, czyli Koenigsegg Gemera. Z Irokezem to było bodajże chyba tak za granatowego seka, więc mimo wszystko model dość mocny, ale Gemera jednak też spójrzcie, dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, więc też łatwo, e, tego modelu się nie da zdobyć. E, no i spójrzcie, mamy tampon dróg i świateł z przodu, mamy też tampon dróg i świateł z tyłu. Naprawdę fajnie Gemera się prezentuje i będę mógł sobie porównać z Matchboxem też, bo Matchboxa Koenigsegga Gemerę też jak najbardziej posiadam. Tutaj pomoc koleżeńska, e, dla Sawickiego Huntera, Dodge Power Wagon. E, I się zapytacie, po co, skoro to kiedyś było, e, zalegaczem i wszędzie było. Właśnie, kiedyś. Jest to prawda, kiedyś był to totalny zalegacz wieszakowy i było to, można zobaczyć, było tak naprawdę w każdym sklepie. Ale z czasem ktoś to kupował, no i już przynajmniej nie dało się tego znaleźć, a Sawicki Hunter zorientował się, że jest to jedyny samochód, któremu brakuje do kolekcji Hot Wheels Dirt. Także mu ogarnąłem ten samochód.
Dalej przechodzimy, wyjmujemy coś tam z kartonika i to jest taki prezencik. Powiem tak, ja <laughs> mówiłem, żebym, no nie potrzebuję prezenciku, bo nie ukrywam, że trochę i podostawałem, głupio mi było, no ale kolekcja na kołach dał mi takiego. Ford Bronco. On jest bardzo fajny, nie ukrywam. Także spoko prezencik, na pewno trzeba będzie się kiedyś zrewanżować, jeśli się spotkamy i mu też coś dać. Fajnie. Dalej przejdźmy sobie. No to mamy, moi drodzy, Impalę S S. I to jest w ogóle main, spójrzcie, z roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Niestety, karta jest dość mocno rozjechana. Spójrzcie na haczyk, spójrzcie tutaj, gdzie numerek się pojawia. W tym miejscu też. No, karta jest dość mocno rozjechana ogólnie, niestety. Ale bardzo chciałem tę Impalę. Nie ukrywam, że bardziej bym jeszcze chciał czarną wersję, no ale przez to, że nie mam czarnej wersji, no to chociaż taką, no przynajmniej taką wziąłem, tak? Taką wersję. Spójrzcie. Felga jest fajna w sumie całkiem. Przodu niestety nie mamy, jak i też tyłu. Mamy tylko wytłoczone, ale niestety nie mamy tutaj żadnych tampo. Dalej przechodzimy. Wymianka z Petrol Wolfem. To była wymianka za Audi dziewięćdziesiąt Quattro. To czarne, więc powiem tak, ja to Audi dziewięćdziesiąt Quattro najmniej chętnie chciałem wymienić, no ale finalnie je wymieniłem. Także mamy Porsche dziewięćset jedenaście Targa. Mam to, ten model w wersji granatowej, w ogóle w ilości sztuk dwóch, bo i jako mainik, i jako y, model z pięciopaka. Fajne jest to Porsche, mamy tam drugi świat z przodu, jak i też z tyłu. Jest to oczywiście wersja Targa i spójrzcie, mamy taki przezroczysty dach. Spoko. Też ciekawostka z Szybkich i Wściekłych, czyli korwetka Grand Sport. Jest to oczywiście samochód z piątki, kiedy oczywiście Dom Toretto ukradł ten samochód z pociągu, tak? Nie, dalej i to jest chyba coś, z czego najbardziej szczerze jestem szczęśliwy. Czyli spójrzcie, Mustang Boss trzysta dwa w tym świetnym malowaniu Falkena z kolekcji Then and Now. Miałem Now, więc teraz też mam Den. No ale też ciekawostka do kolekcji, czyli long karta. Miałem tylko dwa modele na długiej karcie. Jest to Plymouth G T X oraz Ford G T czterdzieści. No i do tej kolekcji dołączy Ford Mustang Boss trzysta dwa. Bardzo się cieszę. Spójrzcie na ten chromowany przód, jak i też chromowany tył. I też podwozie chromowane. Uważam, że Amerykańcy, którzy nie mają tampon druku świateł z przodu i z tyłu, najlepiej wyglądają chromowane. <clears throat> Także naprawdę bardzo mi się to po prostu podoba. Ok. No i dalej Yy, tam były dwa modele, których nie udało mi się wymienić, czyli tam jedno pięćset E, które w tamtym odcinku, jak mogliście zauważyć, oddałem widzowi. No i szewecik. To też jakieś na jakichś następnych targach komuś oddam, po prostu tak o, rozdam, bo no, widać, że mało kto to chciał, także nie ma co. No i jeszcze ciekawostka, czyli mamy podpis od kolekcji na kołach, na Challengerze. Mam trochę tych podpisów, także kolejny podpis do kolekcji. Ale co ciekawe, ja też podpisywałem model, to z tego jestem najbardziej szczęśliwy. No i dobra, mamy tutaj od Irokeza prezent, to już na tym odcinku otworzę, e, także zobaczmy sobie to. Otwieramy, mamy, spójrzcie jaki zestaw, wlep z logiem oczywiście kanału Irokez i Adam, bo już od jakiegoś czasu ten kanał nie nazywa się Irokez Hunter, tylko właśnie Irokez i Adam. Poza tym mamy też logo Łowcy Hot Wheels. No i na ten serwer oczywiście was bardzo serdecznie zapraszam, ponieważ naprawdę można dowiedzieć się tam wielu fajnych informacji z nadchodzących nowości ze świata Hot Wheels. Można podyskutować z ludźmi o modelach, dogadać się właśnie to wcześniej na wymianki w Piasecznie też się dało. Także mówię, link w opisie, serwer Discord Łowcy Hot Wheels. Dalej tutaj mamy owinięte. To jest coś z drukarki trzy D chyba, to jest chyba jakaś podstawka na model, nie? A nawet nie wiem. Nawet nie wiem, co to jest, tak szczerze. A, okej, tutaj pewnie można. Tak, podstawka. Fajnie. A to to nie wiem akurat, co to jest. Nie musicie mi pisać jednak w komentarzu, co to jest. Się po prostu przyczepię, to jest jakby taka banda. Mamy bardzo fajną podstaweczkę. Zawsze coś, taki prezencik mi się jak najbardziej podoba, to w ogóle jeszcze więcej jakichś elementów powypadało. Nie wiem. Lecimy dalej, czyli tam jeszcze taka, taki malutki prezencik, który rozdawał każdemu Irokez, także zobaczymy sobie, co jest w środku. No i w środku, moi drodzy, logo mamy Scalper Store. Mo-, e, można też sobie zakupić tam jakieś różne modele. Nigdy jeszcze tam nic nie zamawiałem ani nic, ale Irokez wiele razy pokazywał na kanale. Dalej mamy takie, proszę bardzo. Po prostu Dekas na rapie, no to to jest w ogóle z grona twórców y, serwera Discord Łowcy Hot Wheels. Fajnie.
Mamy cukierek i kolejna podstawka. Mhm, i pachołek. Te pachołki już wcześniej mi Irokez dał, na, jak wygrałem konkurs u niego. Także powiem, że bardzo fajnie. Cieszę się z tego. Od razu cukiereczka sobie otworzymy. Jemy. Dobre. <laughs> Bardzo dobre. Akurat już sobie sadziłem do woreczka strunowego, to szybko to wyjmę. Ten od stajni Mustanga, więc też bardzo mu dziękuję. No i to jest takie coś, że tutaj można sobie wsuwać mainy i zawiesić to na ścianę. Zamiast tak wiecie, jak widzicie tutaj są pojedynczo, to to, to blister na blistrze. No to to jest takie, że mniej miejsca zajmuje, ale też z drugiej strony trudniej jest taki main wyjąć. No i te karty, tych kart nie widać, nie? Więc ja nie wiem, czy z tego będę korzystać ogólnie. No ale tutaj wystarczy to po prostu połączyć. Tam po połączeniu tego, tutaj jak widzicie, trochę jak puzzle, nie? To tutaj po prostu, nie wiem, coś wbić do ściany w te miejsca i na tym na przykład przywiesić to właśnie. Także w taki sposób. Z czego jestem najbardziej zadowolony? Z Mustanga. Z Mustanga najbardziej jestem zadowolony, tak jak mówię. Mega mi się podoba, także fajnie. No i co? Mi jeszcze zostało, pozostało. Na innych kanałach, innych twórców też filmy o tych targach się pojawią, więc też zapraszam. No i co? Życzę miłej nocy i to tyle. Nara!